I z moim nowym skinem na YouTube. Jesteśmy na karytowicach w domu. Ale fajnie, to są karytowice, ale piękne. Karyt... O nie, teraz pada deszcz. Kurczaczki pieczone. Okej, okay, nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału z dzwoneczkiem i zalajkować. Co tam jest? Są biaki. Zalajkować, żeby nie przegapić innych filmów. What? No i. I w... przed 1 grudniem albo przed świętami jakoś tak Zrobię wam niespodziankę, parę niespodzianek Więc nie będę wam zdradzał ich Ale będzie fajnie, czekajcie chwilę Okej, okay, jestem i, i teraz zrobimy takie coś Kto pierwszy zostawi te, e, pod tym filmem komentarz Przypnę serduszko i, przy, i ten komentarz zostanie przypięty do, e, na górę Wiecie o co i gram znowu na padzie i jest naładowany Jak nie, na, znaczy w tym, tym odcinku e, Nie był naładowany I już chyba wiem Kto, e, kto e, Da pierwszą, pierwszy komentarz Tak? To wiadomo To, to ja wiem, ale wy, wy tego jeszcze nie wiecie To nie ja, to nie, to nie będę ja e, To jest To tam jest Creeper o! Nie, to jaki mam cel? A! A Ginę, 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 ginę! Okej, okay, mamy tutaj barwniki, co zbieraliśmy. Okej, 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 okej. Uciekamy, uciekamy. Ej, ja mam plan. Ej, może sobie. Y może na święta ozdobimy sobie coś, ale jeszcze wam nie będę mówił. I. No i okej. Okay. Co, że się śmieję, tak? Mam dzisiaj dobry humor. Bardzo dobry humor. humor. O, owieczki! Yeah! Jesteśmy, jesteśmy i mamy... E, mamy e, moją pszenicę, mamy dobry humorek dzisiaj, fajny humorek. Eee... Dobra, nieładne. E, I teraz karmimy owieczki, żeby zrobiły nam... żeby zrobiły nam więcej dzieci. Dziwne są potrzebne, żeby robić więcej filmów i żeby zupgrade'ować mój dom. Dobra, y, mówiąc do siebie, naprawdę. I mamy tutaj piasek. Naprawdę tutaj ma być na moim domku piasek. Ta, tak nie może być. To nie. By the way. Ja nie słyszę głosu, prawie Więc Weźmiemy um, <laughs> sobie <laughs> ja Już, ja już nie, nie mogę się doczekać świąt Normalnie dodamy ten Upgrade Na, na, na kary I normalnie taki Upgrade będzie I dzisiaj y, Jeszcze więcej ja będziemy musieli Upgradeować nasz dom Ale musimy znaleźć sobie y, Jeszcze żelazo Więc idziemy do naszej kopalni I za chwilę wracam jest, jesteśmy, jesteśmy tutaj i... <noise> I znaleźliśmy w ogóle że, trochę jest żelaza i... Czekajcie, gdzie to było? <noise> I tutaj jest to żelazo, o! I jeszcze tam jest węgiel Więc sobie zapiszemy tym screenem I... O, zrobi się Oj, koordynaty sobie zapisałem i... Najgorzej mi się zepsuło, bo zrobiłem screena. Ok. I gdzieś tutaj było żelazo jeszcze. Następne. O, tam. Um, I. Idziemy po to żelazo. I już będziemy mieć nożyczki. Będziemy mogli dekorować nasz dom. Let's go. Ale trochę może udekorujemy. bo może, może nie trochę, a może cały. I taki fajny domek żaden mob nie, nie wyskoczył. Ej dobra, ja stąd wyjdę. A stąd wyjście jest bardzo skomplikowane trochę, takie trudne. Znaczy no, spadłem jeden raz, znaczy parę razy już spadłem. O, teraz. Ale kiedyś spadłem normalnie z tego, jak ucinałem wideo do tego, że straciłem nasze żelazo i... Niestety. Ale się zrobiła noc, a tutaj jest... A zombie jak zombie jak zombie jak zombie bije. A, a jak ja zginę, jak ja zginę, nie, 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 Czekajcie, dzwona. Tak, walnąłem, dzwona. Nie, to są creepery, ja nie chcę, żeby rozsadziły mi wioskę. Nie, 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 Gdyby zbudować tutaj, o, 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 o. do mojego domu! Uuu. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy! Dobra, speedrun! Mhm. Wejdź! Już się Okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Miecz, miecz ma. Nie mam miecza? Aha, bo ja wcześniej zginałam, bo właśnie zraźni, tylko z kilofa! kilofa! A ja biłem z siekierki. Dobra, zobaczmy. Okej, okay, robimy takie coś. <laughs> creeper, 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 creeper. Czekaj, lec. z Creeper. I on wybuchnie mi. Co się stanie? Nie! <śmiech> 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 Dobra, za chwilę... Sorry, sorry, że tak krzyczę, ale czekajcie. Yyy... emocji jest tutaj. Dobra, i yy, czy tutaj w Minecraft Bedrock można zrobić takie coś, że scraftow. Ja o tym nie wiedział. Ale jest problem, teraz mniej tego. Ale mam plan, może z róży zrobimy, bo mamy róży. I czy to jest mak? Dobra, ważne? Uciekam czy to jest... Nie ma klipsa. I będziemy robić ma z z czerwone... czerwone y niebieskie. A! Przestraszył mnie. I teraz będziemy potrzebowali nożyczki. Ale najbardziej kocioł. Więc musimy najpierw przepalić. Gdzie jest piec! Ach, ja nie miałem pieca. Dobra, dwa piecyki. Zrobiłem siedem pieców i chcący kliknąłem, że 7 pieców, bo ja... Jakby co mam Nintendo Switcha inaczej jest na Nintendo Switchu, żeby żeby inaczej pad jest, a tutaj jest inny jeszcze pad. X. No jeżeli że ja nie mam tego. Nie wziąłem węgla stamtąd, bo ja ten. No ja, ja Dobra, damy tutaj. My potrzebujemy kocioł. Ojej. Oj, oj, oj. Potrzebujemy kocioł. Więc Jak się kraftuje kocioł? Kotło, to kotło. Kocioł kocioł, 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 kocioł. Tutaj jest. Nie, tu nie był kocioł. Jest kocioł nie ma kotła. Jestem ślepy. Nie widzę tej kotła. Mm. Nie ma kotła! No i problem. to nie mamy kotła. Jak, jak się kraftuje kocioł? Nie, nie wiem czy to uda... Mm. Ty o Kocioł. Ja albo, albo jestem ślepy, albo coś... Albo w ogóle coś się dolegowało. I Mam mały HP. Bardzo mały HP. I to jeszcze... I to jeszcze bardzo... i to jeszcze bardzo... o, jest, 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 jest. I, I w ogóle się pyta, możecie się zapytać. Po co mi po jakieś coś kocioł? A, bo Minecraft Bedrock. To jest moja odpowiedź bardzo sobie na to. Patrz na to. Czekajcie. Patrzaj, patrzaj. ok. okej. Patrzaj. Ko! Okej. Okay. Patrzaj, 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 patrzaj. Potrzebujemy teraz wiadro. Nożyczki, ale nożyczki już zrobimy. Ej. Zrób... No wiadro mi się nie chce... Nie, nie zrób tego. Wiatru mi się nie chciało zrobić. O je, dobra. Teraz lecimy po wodę. Weźmiemy sobie stąd. Zabierzemy. Okej, okay, stąd zabierzemy sobie. Ty, woda mi zniknęła. Ode. Woda mi zniknęła. I oskałowali mnie. Dobra, i dajmy, dajmy niebieski. I teraz zobaczcie co na to, czekajcie. Nie wiem czy to zadziała. Ja się boję, że to może nie zadziałać. Ehm, okej. Okay. I potrzebujemy nożyczki. Yy, I mam małe HP i ciągle biegam z yy, tak mało HP i... Yy, eee... Że mi zajmie to jeszcze raz? Ok, jesteśmy Nożyczki Ej, czekajcie, wszystko zrobię i wrócę do was. Ok, jestem, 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 jestem Po prostu, okej, okay, musiałem coś zrobić. I ciekawe, czy to działa? Nie Nie da się zafarbować, tak? Nie No way, co ja zrobiłem? A, nie nie da się tego tak zafarbować. Myślałam, że to jest Minecraft Bedrock Edition, będzie działać. Chociaż mamy kocioł. Co możemy zrobić z tego? No nic nie możemy zrobić. No ja cię kręcę. Eee, a co jakby. Ej, czekajcie, bo ja mam plan. Co jakby zrobić? Bo ja, ja potrzebowałem łączne kosną, żeby zobaczyć czy da się zrobić kwiaty niebieskie. Może jeszcze poszukamy kwiatów niebieskich. Poczek poczekajcie chyba. Tak? A, To działa! Zobaczcie! Tutaj się rozpią kwiaty normalnie! No way! No way! No way! Czekajcie! Trzeba... What? To działa! Tylko trzeba, trzeba poczekać! Ja! Ej, a czekajcie, czy to będzie tak działać, że jak się weźmie kwiaty I się postawi kwiata. No i czy to się będzie... No way! Let's go! No way! Cię kręcę! Nie! There's no way! Ja... Let's go! Więcej niebieskich kwiatów! Ja cię kręcę! To tak się... Tak się to robi! Ja... Ja na tym rozmyślałem ciągle... Szukać, szukać, nie szukać! A tutaj można po prostu to kliknąć! Jo, już mi się skończyła mączna kosna, ale... No way! Ja cię kręcę, ale reakcja! Uhu! Teraz trzeba trochę wełny i będziemy robić sobie nasz dom wełniany. Let's go! Let's go! I będziemy. Okej, okay, yy, to. Zbu to czekajcie, zbiorę to. Zrobię wełnę i trochę jeszcze pobuduję tam. Znaczy, jeszcze trochę. Zamienię. Już, yy, I czekajcie chwilę, czekajcie chwilę. Czekajcie. Teraz zamienimy ten kamień na po prostu wełnę. Oj. Prawda, łóżko sobie zniszczyłem. Że punkt odrodzenia. Gdzie mi to zrespi, To nie wiem. Ale dobra. Niszczymy ten kamień. Całutki kamień. Wszystko. I. Wszystko. Tutaj, wszystko. Okej, okay. mamy już trochę wełny tej, ale coś odkryłem mocnego nie. Musimy więcej tej yy, tej mączny, yy, tej kostnej coś tam, nie. I tak dalej. I okej, okay. to czekajcie, ja to pauzę wykopię i wrócę do was. O. Ej. No jestem, ale zabrakło mi budujca, więc będziemy musieli, jest noc też, więc będziemy musieli spać, mam żółte, żółte łóżka, ja nic nie mam żółtego łóżka, Będziemy musieli znowu zrobić tą mącznę nie? tą, czy to nie wiem, nie mogę powiedzieć za bardzo, ale Mamy taki dom, zróbmy za chwilę... Pokażę. Ha! Niebieski. Tutaj, taki, o. Będzie ładny nawet, ale tutaj mi się takie coś spodobało. Więc, no nie, no nie mogę iść spać. Eeeh, ciekawe, czy to się tak przefarbować łóżko, ale wątpię. Nie. No, idź spać. Nie no, czekajcie chwilę, sobie poradzę z poradzę I dobra, dobra, jesteśmy już z yy, stanęli, znaczy no, y, już z, yy, spaliśmy. No i nie mamy mocnej koszty. Co teraz zrobimy? Sam jadłem. Więc, no będziemy musieli coś zdobyć. Jak nie mamy mocnej i to musimy szukać kwiatków po tej wyspie więc będziemy musieli trochę ogarnąć mączkę kosmy i tych kwiatków więc e, szukamy kwiatków po, po, tej, e, po tej wyspie te, taka cała wyspa by była te, te kartowicami normalnie Nie widzę tych żadnych kwiatków Chyba nie będzie żadnych kwiatów. Są tylko tam maki, ale my nie chcemy maków. I... Yy, czekajcie chwilę. Dobra, jestem, jestem. Tylko musimy. Dobra, chyba żadnych kwiatków nie ma. To możemy zakończyć ten film. W następnym odcinku będziemy. Będziemy tutaj naprawić może tą dziurę i dokańczyć do, do ten dom i będziemy musieli trochę kości znaleźć. No to na, raz, na. Raz.